Cześć widzowie, dzisiaj będziemy robić największą kulę w Roblox. Patrzcie, mamy taką małą kulę, a patrzcie, robimy teraz mega dużą kulę. I ta kula będzie do wykorzystania do winów, żeby odblokowywać kolejne światy. Jak odblokujemy, to jeszcze jakieś jajco sobie zrobimy. I dostaniemy jakieś peciki, które będą nam więcej dawać. Patrzcie, jaką ona ma kulę. Ja mam w ogóle jakieś szesnaste miejsce chyba. Jestem na samym końcu. Jestem najgorszy. Mam już sto, no to dawajcie widzowie, robimy. Patrzcie, jaka wysoka droga. Tylko tyle, tyle przeszłam tylko? Serio? Mogę odebrać pięćdziesiąt hajsu i od razu mam pięćdziesiąt kulki. Ale tak mało przeszłam, ja muszę więcej przejść. Mogę mnie prowadzić do jajka. To sobie otwórzmy jedno. Dobra. Mam pecika jakiegoś. Dobra. Mam pecika teraz, który nam daje więcej, no. I o to chodzi. Jest w ogóle odblokuj V I P. Ty, jak chcecie, żebym na następnym odcinku odblokował pokój V I P, dajcie łapkę w górę i suba, dobra? To odblokujemy sobie pokój V I P. Mama mi doładuje może Robuxa albo ktoś inny. No i sobie kupimy pokój V I P-a. Tylko ciekawe, ile on kosztuje. Sprawdźmy. sto pięćdziesiąt Robux. No to może mi mama kupi, dawajcie. Lecimy. No to może teraz lecimy, co? Dobra. Patrzcie już, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Ty, patrz, już dziewięćset mamy. Szybko, szybko, szybko. Dopiero tyle przeszłam na serio. Dobra, możemy sobie odebrać pięć kałinów. Teraz dzięki tym winami sobie weźmy kolejne jajko. Zaraz wyposażę. O. Oglądaj treści. A w YouTube ktoś coś chyba nagrał, widzowie. Wy też sobie sprawdźcie. Bo ktoś w YouTube nagrał, to sobie sprawdźcie, kto to nagrał, bo może Wojan Palion. Jak kochacie tych youtuberów, no to sobie sprawdźcie.
Ja mam drugie miejsce. Zaraz będę miał pierwsze. A ta gwiazdka nam daje dużo. Widzowie. To lecimy. Patrzcie, jaka kula wysoka. Jak moje nogi lecą. Robimy takiego lajtiwa. Siu! Siu, patrzcie widzowie. Siu, siu. Tysiąc winów. Dobra widzowie. Szkoda, że tu się nie nabija jakieś ten, tylko trzeba chodzić. Widzowie, jak przejdziemy do kolejnego świata, jak w ogóle tu jest. Chyba nie ma. Nie jestem pewien. Teleportacja. Co to za teleportacja? Za dużo. Milion kosztuje chyba kolejny świat. Widzowie, więc no nie na... No po prostu sobie na, po trochę tam ponabijamy, nie? Jak w ogóle chcecie, żebym kupił pokój V I P, to dajcie łapkę w górę i suba. Mówię wam, bo wtedy będzie cudownie. Spiesz... Co? Ja nie rozumiem. Może wy napiszecie w komentarzu, co tu się dzieje, ale ja nie wiem. No to lecimy. A było zamknięte. Patrzcie, znów tutaj lecimy. Tylko... Ej, ale duż, dłużej polecieliśmy. W ogóle... O! Mamy jakiegoś nowego pecika. I on daje nam tyle? trzydzieści plus? Co? Niesamowite. Ale tak na serio, wow, niesamowite.
Nabijmy może teraz tysiąc. Ale tysiąc to już dużo będziemy mieli. Słuchajcie. Ta kula prawie na mój ekran cały się nie mieści już. Dobra, mamy tysiąc. Lecimy. Ale kula wielka pieniężna. Jeszcze osiemset nam zostało. O, już się kończy moja kula, nie! No ile winów? dwa K. Winów, to dużo. W ogóle mam dużo winów. Może zbieramy na te nowe jajko, co widzowie? Mam pierwsze miejsce. Widzowie, prowadzimy na razie. Dobra, ja lecę. To aż mnie baguje, taką mam dużo kulę. Widzicie to? dwa tysiące winów. Oj, możemy kupić nowe jajko. Uwaga, otwieramy. Rzadki. O Jezu. Dobra, rzadki mamy. No ile on... Wow! Zarabiamy jakieś pięćdziesiąt? No tylko wiem, że mega dużo zarabiamy. Dobra, lecimy. Mamy tysiąc. Więc lecimy. O Jezu, gdzie ja wleciałem? Dawaj! Dobra.
Ej, patrzcie. Najgorsza kulka, patrzcie. Albo weźmy kulkę taką zero, co? Kulka zero. Dobra, już mam dwadzieścia osiem, czterdzieści jeden, czterdzieści jeden. Patrzcie, jaka słaba kulka, tylko tyle przeszliśmy. Dobra, jak chcecie więcej odcinków z takich gierek, gierek, to dajcie łapkę w górę i suba. Cześć!